Dzisiejszy materiał będzie pierwszym z serii poświęconej tematyce wzmocnienia stawu skokowego. W serii tej pokażę Ci, co zrobić, aby poprawić mobilność, zwiększyć stabilizację oraz siłę, a także co zrobić, aby ustrzec się przed kontuzjami oraz skręceniami stawu skokowego. Zapraszam do oglądania. Siemka wszystkim! Ja nazywam się Damian i witam Was na kanale Move Freely. W dzisiejszym materiale pokrótce omówię Ci budowę stawu skokowego oraz przyczyny, jakie stoją za zmniejszonym zakresie w jego obrębie, a także przedstawię Ci ćwiczenia, które zwiększą mobilność oraz zakres w tym stawie. Całą stopę wraz ze stawem skokowym tworzy dwadzieścia sześć kości, trzydzieści trzy stawy oraz ponad sto większych i mniejszych mięśni wraz ze ścięgnami. Sama budowa stopy jest równie skomplikowana co budowa dłoni, pomimo mniejszej dokładności wykonywanych przez nią czynności, jednak pełni ona równie ważne, jak nie ważniejsze funkcje, ponieważ tak naprawdę używamy ich przez większość dnia do przemieszczania się. Nawet jeśli stoimy i nic nie robimy, to w tym momencie one dosyć intensywnie pracują. No chyba że jesteśmy skazani na siedzący tryb pracy, a potem siedzącą resztę dnia. Przebywanie w większości czasu w taki sposób sprawia, że nasze stawy skokowe są zablokowane w jednej pozycji, a mięśnie znajdujące się na tylnej części podudzia, jak na przykład mięsień trójgłowy łydki, są przykurczone. W wyniku skumulowania właśnie takich czynników następuje zanik grzbietu zgięcia, który jest dzisiaj dosyć popularną przypadłością. Jednak przy pomocy ćwiczeń mobilizujących przywrócimy odpowiednie zakresy Twoich stawów skokowych. Na początek szybki test. Stop, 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 stop! Jeszcze zanim zaczniemy, musisz pozbyć się obuwia. No dobra, może trochę mniej drastycznie. Jeśli pozwalają Ci na to warunki, to skarpetki też możesz usunąć. Od razu będzie lepiej wykonywać ćwiczenia. Żeby ocenić, jaki jest zakres zgięcia w Twoich stawach skokowych. Stań przodem do ściany ze stopami ustawionymi w odległości jednej szerokości dłoni, czyli około dziesięć do dwunastu centymetrów. Jeśli w tej pozycji jesteś w stanie dotknąć kolanami do ściany, to Twoje stawy skokowe są w dobrej kondycji. Jeśli jednak dostrzegasz przerwę pomiędzy kolanami a ścianą, to czas wziąć się do działania. Test ten jest fajną opcją do kontroli progresu, jaki będziecie osiągać poprzez wykonywanie ćwiczeń mobilizacyjnych. Wystarczy jedynie na początku zmierzyć sobie odległość od palcy do ściany i z każdym kolejnym odsunięciem stopy odmierzać swój postęp. Często możemy zaobserwować, że test ten wykonywany jest jednonóż, jednak w taki sposób można bardzo łatwo zakłamać wynik. Dlatego lepszą opcją jest wykonanie go obunóż, dzięki czemu wyeliminujemy wszystkie kompensacje, a nasz wynik będzie rzetelny. Jak już mamy odmierzony zakres zgięcia w naszym stawie skokowym, możemy przejść do ćwiczeń mobilizacyjnych. Na początek zaczniemy sobie od rolowania, by odrobinę rozluźnić mięśnie oraz porozklejać powięzie. Ustaw roller pod łydką i wyszukaj punktów, które są mocno spięte i bolesne. Zatrzymaj się w tym miejscu i następnie poruszaj stopą. Zajmij się w ten sposób wszystkimi bolesnymi punktami na łydce. Chcąc wykonać progresję tego ćwiczenia, możesz zwiększyć nacisk zakładając nogę na nogę lub zamienić wałek na piłkę.
Następne ćwiczenie jest dla osób, dla których zwykłe rolowanie jest niewystarczające i ich mega oporne łydki potrzebują silniejszego bodźca. Do jego wykonania użyjemy sobie kija, może być zwykły kij od szczotki. W siadzie japońskiej umieść kij pomiędzy udami a podudziami, a następnie dociśnij je poprzez wykonanie siadu. Złap kij po obu stronach i poprzez delikatne ruchy w przód i w tył dociskaj go do łydek. Przesuń kij odrobinę wyżej lub niżej i powtórz całą sekwencję, żeby rozluźnić kolejny punkt. Jeśli nie masz akurat pod ręką kija, to spokojnie możesz wykonać to samo ćwiczenie przy użyciu drugiej nogi. Staraj się tutaj wprowadzać dosyć dużo ruchu, ponieważ dzięki temu dokładnie rozkleisz powięzie. Gdy rolowanie i rozluźnianie mamy już za sobą, możemy przejść do kolejnego etapu, którym jest rozciąganie. Do pierwszego ćwiczenia będziesz potrzebować ręcznika lub gumy oporowej. Zaczep ją za stopę i mocno pociągnij w swoją stronę. Przytrzymaj kilka sekund, a następnie oporując rękoma, wykonaj ruch, jakbyś chciał wyprostować stopę. Powtórz tak kilka razy. W tym ćwiczeniu można użyć drugiej gumy zaczepionej za kostkę, by wprowadzić staw do dekompresji, co pozwoli zmniejszyć nacisk powierzchni stawowych na siebie. Kolejne ćwiczenie będzie wymagało ustawienia stopy na jakimś podwyższeniu. Postaraj się wyprowadzić kolano mocno do przodu, wpychając jednocześnie piszczel w dół. Oczywiście nie stresujcie się tym, że kolano minie Wam linię palcy, ponieważ jeśli nie macie jakichś większych schorzeń w obrębie tego stawu, takie ustawienie nie jest groźne dla Waszego kolana. Pozycja ta jest bardzo zbliżona do pozycji przysiadu, z tą różnicą, że nie ogranicza Cię brak mobilności w stawie biodrowym dzięki wykonaniu tego ćwiczenia jednonóż. Pamiętaj, by przy wykonywaniu tego ćwiczenia kolano nie schodziło Ci się do środka. Staraj się mocno wypychać je do zewnątrz. By zwiększyć trudność tego ćwiczenia, możesz użyć tutaj dodatkowego obciążenia, które ustawisz sobie na kolanie, co pozwoli Ci mocniej wepchnąć piszczel w dół. W ćwiczeniu tym również można zastosować gumę oporową, którą zakładamy na przegub stopy i technika ta jest skierowana do osób, które zamiast napięcia w łydce czują twardy opór w przedniej części stawu skokowego.
Zabieg ten ma na celu przywrócenie prawidłowego ustawienia kości skokowej względem kości piszczelowej oraz ślizgu pomiędzy nimi. Ważne jest, by taśmę ustawić w samym środku zgięcia stawu skokowego, ponieważ jeśli ustawimy ją wyżej lub niżej, nie trafimy w kość skokową. Jak i w poprzedniej wersji, tutaj również możesz zastosować dodatkowe obciążenie. Ostatnie ćwiczenie rozciągające wykonamy w pozycji stojącej i najlepiej do niego sprawdziłby się klocek do jogi, lecz jeśli nie masz takowego, możesz użyć do tego jakiegokolwiek podwyższenia. Klocek ustaw w niewielkiej odległości od ściany i stań na nim obiema nogami, tak by jedna trzecia stopy znajdowała się na klocku. Utrzymując wyprostowaną pozycję, pochyl się w kierunku ściany. W tym momencie poczujesz rozciągnięcie w łydkach, które przez chwilę musisz utrzymać. Chcąc powrócić do pozycji startowej, mocno odepchnij się stopami. Jeśli wykonanie tego ćwiczenia obunóż jest dla Ciebie zbyt wymagające lub nie czujesz rozciągnięcia w takiej pozycji, to możesz je wykonać jednonóż. Ja osobiście czuję lepsze rozciągnięcie, gdy wykonuję je na jedną nogę. Po wykonaniu takiego zestawu mobilizacyjnego dobrze jest wykonać jakieś ćwiczenie, które pozwoli, by nasz układ nerwowy miał łatwiej zapamiętać nowy zakres zgięcia w stawie skokowym, jaki właśnie wypracowaliśmy. W tym celu możesz wykonać klasyczny, głęboki przysiad z krótką pauzą w końcowej fazie. Lecz jeśli nie jesteś w stanie wykonać takiego przysiadu, to możesz sobie pomóc, łapiąc jakieś obciążenie przed sobą lub po prostu trzymając się czegoś, wykonując właśnie ten przysiad. Dodatkowym ćwiczeniem utrwalającym zakres zgięcia lub zastępczym, jeśli nie chcesz wykonywać przysiadów, mogą być przedstawione wykroki. Wystarczy, że wypniesz kolano w przód i mocno dociśniesz piszczel w dół. Staraj się wykonywać małe kroki oraz żeby stopa nogi wykrocznej jak najdłużej pozostawała płaska na podłodze. Na sam koniec nie pozostało nam nic innego, jak tylko sprawdzenie, o ile zwiększył się nasz zakres zgięcia w stawie skokowym, tym samym testem, który wykonywaliśmy na początku. Nieźle, udało się przebrnąć przez te tortury dla łydek. Mam nadzieję, że przedstawione ćwiczenia były dla Ciebie pomocne i pozwoliły Ci przybliżyć się do założonego celu. Dzięki wielkie za obejrzenie. Jeśli materiał ten Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę. Natomiast, żeby nie przegapić kolejnego materiału poświęconego wzmocnieniu kostki, zasubskrybuj kanał Move Freely. Dzięki wielkie, bierzcie jak swoje i see you next time!